Siemaneczko, jestem Lent w kolejnym odcinku. Dzisiaj pojeździmy sobie troszeczkę moją mesą do tego, co głównie zostało stworzone. Tak więc bez zbędnego przedłużania ciśniemy już do odcinka. Widzicie, troszeczkę się zmieniła. Zmieniony został kolor oraz dodane lampki aqua, ponieważ lubię je i bardzo, bardzo mi pasują. Pojedziemy sobie... Dzisiaj sobie pojedziemy na ten taki mniej znane, w mniej znane miejsce offroadowe, czyli tu. Widzicie, hydra dalej, dalej istnieje, lecz mam zamiar troszkę to zmienić, ponieważ mam zamiar demontować hydrę, dozbierać na MK2, tam około 20k chyba, tak mniej więcej na to wychodzi. I potem zamienić, znaczy nie zamienić, zamienić to tak, bo może powiem inaczej. Zamieniam hydrę na RH1 oraz MK2. Moim zdaniem, że to będzie fajniejszy pomysł, ponieważ hydra tak na serio nie za bardzo pasuje. Moim zdaniem RH1 jest o wiele lepsze. Można sobie to dostosować, można sobie nawet ją obniżyć, nie wiem, zrobić pod glebę czy pod co się chce tak na serio. Też wiadomo, że Mesa na glebie wygląda śmiesznie. W sumie nie do tego została stworzona, żeby ją mieć potem na glebie. No niestety no... Dla tych, którzy oglądają Multisa, wygrałem w jednym z jego konkursie, za co bardzo, bardzo się cieszę. Co prawda 2K, 2,5K nie jest to najwyższa sumka, ale i tak się bardzo cieszę, że w ogóle miałem okazję uczestniczyć, można tak powiedzieć. Te 2,5K albo pójdzie na... Sobie pewnie pójdzie na ten, na MK2. A, jeszcze pokażę daszek. Hop, taki ja. Daszek nie pasuje, dlatego jeżdżę bez daszku i po prostu nie chce mi się niszczyć tego koloru niebieskiego, ponieważ niebieski mój ulubiony kolor. Najlepsza sprawa. Niestety muszę trochę sobie zniszczyć marzenia, ponieważ Hydra to jest jedna z najlepszych rzeczy, którą można mieć w aucie. No ale no jednak nie pasuje do tego auta i po prostu niszczę sobie to auto samą hydrą. Nie została stworzona do tego, żeby mieć hydrę na niej.
O wiele lepiej działa to u Sanda i w sumie Sand RH1 to nawet bym nie słyszał o takim. U Sanda opłaca się Hydrę, ponieważ on poskakuje bardzo fajnie, szczególnie jeszcze MK1. Ale patrzcie, no. Zauważcie sobie. Teraz może nie jestem za bardzo równo na równej powierzchni, ale zobaczcie sobie, że Mesa jest lekko do przodu schylona. Czyli wychodzi na to, że tył jest podniesiony wyżej, czyli z tyłu ma lepsze zawieszenie, czyli tak na serio, jeżeli będziemy chcieli gdzieś podjechać, przykładowo załóżmy, nie wiem, na jakiś o, tutaj mam. Wiadomo, tutaj mogę wjechać normalnie. W sumie to nie wiem, czy mogę. Mogę chyba. Tu mogę wjechać normalnie, ale chodzi mi o to, że jakbym miał normalnie, o tak o, to tylko i wyłącznie tyłem bym mógł wjechać, patrzcie. Tyłem dałem radę? Nie, nic nie uszkodzone, a to pewnie mi się uszkodzi zderzak. Ewentualnie... No jest nie, tutaj wjadę. A widzicie? Nie wjadę. O, wjechałem, ale z większą trudnością. A z tyłu za pierwszym razem. Jeszcze raz może powtórzę w tym samym miejscu, żeby nie było, że coś tam... Patrzcie. A może żeby było wiarygodnie. Bez żadnego rozpędu. Proszę bardzo, wchodzę. Także Hydra tutaj mi się wydaje, że nie pasuje. W sumie Mesa... Do Mesy nie nadaje się nic. W sensie takim, że Mesa powinna mieć zawieszenie stokowe, czyli takie jak jest... O, patrzcie jak jest teraz. Było przed chwilą. Patrzcie jak jest teraz. Wtedy była na Hydrze, to była trochę bardziej zrównoważona, ale patrzcie teraz. No i to jest krzywe, kompletnie. Albo mi się wydaje, że to koło tylnie jest większe, a to mniejsze, ale po prostu no... Czekajcie, może tak to będzie widać. No widać, że to jest schylone i tak dalej, i tak dalej, także... No niestety, no zrobili tak. Jakby ta Mesa miała wyrównane, to ona by jechała wszędzie. W sumie to ja tą hydrę niepotrzebnie montowałem, trochę stracę. No ale no trudno. I tak na serio to do Mesy nie opłaca się nic tak na serio. To stokowe zawieszenie jest najlepsze. Ta hydra ma tylko użyteczność na pojedynkach, a pojedynki dla hydry to jest za mało. Jeżeli by była możliwość tylko grania na pojedynkach, powinna być z 10k tańsza, przynajmniej. W ogóle to tunel to jest powalone i tak dalej. Chyba każdy stary gracz wie, dlaczego jest powalone. Czekajcie, może tak sobie przejedziemy szybciej trochę. Zobaczymy, jak bardzo się rozpierdzielę.
Jedyne podniesienie, jakie bym zrobił na hydrze, to jest takie. O tak powinna Mesa wyglądać. O takie zawieszenie powinna mieć cały czas. A nie jest tak troszeczkę do tyłu. W ogóle zobaczcie, jak ten tył skacze. A zobaczcie, jak ten przód. Przód prawie w ogóle nie skacze. No boki, no to boki, wiadomo. Boki są całkiem spoko, ale przód prawie w ogóle nie skacze. Tak jakby ten przód ważył najwięcej. Bo pewnie waży najwięcej. Taka jest prawda. Ups, tutaj nie wiadę. Czy ja tędy mogę? Mogę. Ale tutaj już chyba nie wiadę. A nie, wiadę. Napęd 4x4 to jest moc jednak, to jest moc. Zobaczymy, czy ta Mesa sobie poradzi. O, już jest rozwalona właśnie. Zobaczymy, ile się właśnie... Przejadę sobie tak o tą traskę tutaj. Na stokowym, na stokowym. To jest stokowe teraz cały czas. Tak, to jest stokowe. Przejadę się, zobaczę, ile się uszkodzi. Ile rzeczy będę miał rozwalone. Na razie już jest zderzak i światło. W miarę tak szybko się przejechać. Znaczy, no może nie szybko, no bo to 60 km jest ledwo, ale tak jadąc prawie bez żadnego zatrzymania. Pewnie raz się wyglebię kompletnie, że na dach polecę i to jest oczywiste, bo ta Mesa ma bardzo łatwo się wyglebuje na dach. O, poszło drugie światło i pewnie troszeczkę zderzak, ale zderzak już był. Dobra. Tu widzę, że będę musiał przejechać niestety tędy. Ale no dobra, przejadę. Trzeba to trzeba. I dobra, i od razu jedziemy tędy. Przy okazji sobie zobaczycie, jak ta Mesa sobie radzi tutaj. Można powiedzieć, że to taki tor jest. W miarę szybko. Dobra. Już myślałem, że się wyglebię kompletnie. Jak nic, pewnie zaraz padnę do wody, bo jestem tak blisko. No dobra. Nic nie poszło. Jeżeli się uszkodzi tylko zderzak i światło, to jeszcze to zniosę, bo jak ma się takie auto właśnie do tego typu rzeczy, to zderzak się prawie zawsze niszczy. Niestety tak jest. W sumie ta Mesa wygląda ładniej bez zderzaka. To już tak mówiąc, moją opinię, to Mesa wygląda ładniej bez tego przedniego zderzaka. Dobra, załóżmy, że to jest tyle.
Przejechałem się całą trasę. No i patrzcie, no i w sumie poszedł mi tylko zderzak i dwa światła. Dwa światła da się naprawić w przecho. Ale no liczę to. Mi się wydaje, że w następnym odcinku zrobimy z włączoną hydrą. Ups. I z korektą, czyli o tako. Ponieważ taka powinna być korekta i po prostu trzeba jakoś sobie zablokować ten klawisz i to w ogóle polecam. To jest najlepsze, że właśnie zawieszenie przednie jest najważniejsze. Może sobie tak zablokuję, nie wiem, ciężarkiem, byle co, żeby sobie to zablokować, bo jednak to z przodu jest najważniejsze. Wiem, że ona wtedy tak dziwnie wygląda, tak niestandardowo, ale no sorry, no tak musi wyglądać, przerwało mi wideo. Tak więc ja już widzę 10 minut. Nie, już będę musiał się pożegnać niestety. Przy okazji, jak już i tak jest rozwalona. Aha. Teraz widzicie, nie wjechałem. A teraz postaram się wjechać. Hydra to jest moc. Znaczy hydra, podwyższenie. Dzisiaj normalnie bym tutaj nie wjechał, a tak dałem radę. I w takiej otóż pozycji... Szkoda, że nie mam świateł. Dobra, nieważne. W takiej otóż pozycji się z wami żegnam. Ja byłem Lent, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!